Siema, teraz nagrywamy Don't Starve of Ponies.
Siema ludzie. Dupę.
Okej.
Co?
Nic, nic. Nie wnikaj.
Ty jesteś głupi.
Jest. Gramy Wolfgangiem. Mam także robocika i tak dalej.
Masz mima?
Mima? Niedługo będę miał.
Będzie animal.
Teraz chyba powinno być lepiej.
Ja sobie na custom będę pogram.
Aha.
Żeby fala z porażeniem dupnym.
A kim ty grasz? Wolfgangiem?
Aha.
Ja też Wolfgangiem, ale gramy na survivalu.
Będzie monster.
Jak myślisz, będziemy mieli więcej widzów od imienia, którego nie powiem?
Nie znam się.
No, od Nitasa. Jak myślisz, będziemy mieli więcej widzów?
Nie wiem. Zależy.
Zdecydowanie, bo my na dzień będziemy 10 filmików wstawiali, nie?
Ej, a jest takie coś, że kasy się dostaje, nie?
No jest.
No to weź mi weź też tak zrobimy i będziemy hajs dostawać.
Dobra, i się dzielimy pół na pół, tak?
No. Będzie epickie hajsem będziemy się dzielić. U, na Befalla się rzuciło. Ej, czekaj, ja się na chwilę rozłączę i za chwilę się połączę.
No, a to serio będzie epickie. Okej. Okej, siema.
Okej, jest lepiej. Te pszczoły, ej, pszczoły tej birda atakują. Który wkurzył się akurat na mnie.
Współczuję.
To w dupie. Wszystkie te birdy się na mnie wkurzyły.
Boże, a tutaj mi indyk biega, fajnie wiedzieć.
Ej, no normalnie tutaj te pszczoły każdego zabiją. 3 pszczoły zabiły jednego befalla.
Aha. No to nieźle.
3. I te robotnicze.
Może Byfallo nie może hitać pszczół czy coś.
Może tylko, że on jest za duży na nie.
Aha.
Wiesz, że rzadko trafię, nie?
Aha.
Tak samo normalnie pszczoły tej bidy zabiją.
No wiem.
2.
Dobrze, że przynajmniej nas nie zabije ten. Ty, czekaj.
Cię normalnie mordor się robi.
Jest nagrywanie? Dobra, chyba jest nagrywanie.
Wiecie, jaki mordor.
Ty, ja nie jestem pewien, czy nagrywam.
Trudno.
Sprawdzę.
Jezu, jaki tu mordor, ludzie. No każdy się tu leje.
Tak, nagrywam. Okej. W czym? Aha.
Mnie ten sterwie. Normalnie z buforu z porażeniem dupnym.
Aha.
W sumie... Ty, ej, a chodź na przykład jak dobijemy tak do 50 widzów, to chodź, ty na przykład przyjdziesz do mnie, bo ja mam kamerkę, nie? I będziemy vlogi nagrywali. Co?
No, no dobra.
Bo to by było fajne dosyć, nie? Ty przychodzisz do mnie, ja odpalam kamerkę i wiesz, i vlog. Ale na serio, to by było fajne, gdybyśmy tak na przykład dobili do 300 widzów, nie? Byśmy właśnie tak kręcili te vlogi i na przykład ludzie na ulicy by zaczęli by prosili o autograf. Ale wyobraźcie sobie.
Nie zrobili tego.
Na pewno SKKF tak ma. Co nie? Na pewno tak ma SKKF. To jest pewne. Ty, jestem na terenie bagiennym. Jaki mały teren bagienny.
Ja jestem na terenie z byfalami, które mają porażenie dupne.
A ja się trochę martwię, czy przeżyję tę noc. Nagrywa się?
Normalnie każdy się na mnie rzuca, byfalno. Kurde nie. Mają porażenie dupne.
Porażenie dupne, dobra.
Mi jest teren bagienny potrzebny.
No ja potrzebuję trochę drewna.
Nie no, usuwam tego save'a, bo mi jest teren bagienny potrzebny. Zrobiłem Spider Glanda.
Też będziesz grał na Survivor?
Andrzejek.
O, jestem w miejscu, gdzie są te głowy świni, gdzie się zrespię później. Wiesz, gdzie jak zginę, będę mógł się zrespić, jej. I to już w pierwszym dniu ja to znalazłem, nie?
Aha, ciekawe.
W ogóle to ile my już mapy odkryliśmy? Mało.
Ha, zasnęli.
Kto zasnął?
Jak zjadasz mandrake'a, nie?
No.
To one zasypiają.
Wszystkie potwory, czy jak?
Wszystko zasypia normalnie. Bo on wtedy tak pisze.
A ty masz Mandrake'a?
Mhm.
O, fajnie.
Normalnie wszystko mi zasnęło, nie? Sobie go zjadłem i tak pisiał i tak wszystko zasnęło.
Aha.
Patrzę na to. I wszyscy mi zasnęli.
Lol. A co, udostępniłeś mi ekran, czy jak?
A skąd ty masz te mandrake'i? Znalazłeś?
No.
Ej, na customie?
To co? Udostępnię ci ekran.
Dobra. Ale czekaj chwilę, bo u mnie już zmrok zapada i za bardzo teraz nie mogę.
Opa. Jak ci zginę? Nie. Nie.
O, u mnie się już noc robi.
Ale nie, jeszcze nie dopadłem, że nie
Okej, idę zobaczyć. Okej. Powiem ci kiedy patrzę. No. Okej, no już patrzę, ale się ładuje. Ładuję. Ładuję, nie mogę tego zobaczyć.
Nie.
Ale zaczęłam to sobie wyobrażać.
Dobra, jak nie chcesz, to musisz patrzeć.
Co?
Jak nie chcesz, to musisz.
Możesz mówić trochę wyraźniej, bo nie za bardzo dobrze cię słychać.
Opa. Dobra, trudno.
Okej, już cię dobrze słychać. Muszę zobaczyć, czy da się piec liście. Bynajmniej kwiaty. Okej. Minął już ten dzień, więc nagrywamy nowy odcinek. Tak.